Cześć kochani, witam Was wszystkich w kolejnym, bardzo wyjątkowym filmie na kanale Druid's Eye. Jakiś czas temu wspólnie zorganizowaliśmy aukcję charytatywną dla małej Anastazji, dla dziewczynki, która urodziła się z wrodzoną wadą serca i od pierwszego dnia swego pobytu na tym świecie musiała walczyć o to, aby na tym świecie pozostać. Pamiętacie tę aukcję, prawda? Bo wspólnie razem ją zorganizowaliśmy, przeprowadziliśmy i zebraliśmy niemałą kwotę dla Anastazji. Ten film będzie filmem wyjątkowym, bo pokażę Wam wideo relację z mojego spotkania z Anastazją, z jej rodzicami, z jej starszym bratem Jasiem. Było to chyba najbardziej emocjonalne ze wszystkich spotkań, jakie, do jakich doszło, kiedy przebywałem w Polsce. Po prostu ciężko mi nawet teraz opisać słowami, co czułem, móc pobawić się z Anastazją, móc spędzić z nią czas i widzieć, jak ta dziewczynka się uśmiecha, jak ona się cieszy i że po prostu jest. To wszystko dzięki Wam. Ja może byłem architektem tejże akcji, ale nie przeprowadziłbym jej bez Was, więc jeszcze raz chciałbym dzisiaj, już po długim czasie, ale chciałbym Wam jeszcze raz podziękować za tą aukcję, za to, że wsparliście mnie w tym projekcie i za to, że pomogliście Anastazji. Wyniki badań, które Anastazja cyklicznie musi przechodzić w szpitalach, rokują coraz lepiej. Mam nadzieję, że tak zostanie, że Anastazja z każdym swoim kolejnym pobytem w szpitalu będzie dostawała coraz lepsze wiadomości i coraz lepsze wyniki. Tego Ci, maleńka istoto, życzę. A Was zapraszam do obejrzenia tego, jak wyglądał nasz pobyt u rodziców Anastazji i co tam robiliśmy, co znaleźliśmy, ale to już wszystko zobaczycie w filmie. Miłego oglądania. No i kolejny punkt mojej wizyty w Polsce. No nie uwierzycie, nie uwierzycie, u kogo jestem. Zobaczcie.
Siema!
Pamiętacie, swego czasu była aukcja, akcja charytatywna dla Anastazji na moim kanale. No to właśnie dla tych, którzy nie, nie rozpoznali tego brodatego gościa, to jest tata Anastazji. Zaprosili nas do siebie, no i jesteśmy u nich w gościach. A teraz śmigamy na wykopki!
Ale stał.
No i my już w terenie, my już w terenie i przyjechaliśmy, a się okazało, że już najlepsze fanty wykopane. Żartuję, nie, no mam nadzieję, że będzie ich więcej, ale sreberko już jest.
Tak jest. Mamy dwadzieścia fenoli w srebrze. Piękne Prusy. Piękny orzeł. Cieszy. Pierwsze.
Kurde.
No i jakaś współczesna, współczesna historia.
Mnie będzie cieszyła każda krągłość. O, jeszcze przypinka.
Gdańsk. Wolne miasto.
Super.
I oby tak zostało.
No dobra, to terenów mamy tutaj trochę do, do, do obejścia, więc...
Pamiętaj, pamiętaj jak masz, pamiętaj, że jak masz Olka na polu, nie? To nic nie znajdziesz.
Więc... <laughs> No dlatego powiedziałem, że najlepsze fanty już wykopał. <laughs> No i mówiłem, że najlepsze fanty już na pewno wykopali. Zobaczcie, co wyszło przed chwilą. Jaka piękna. Coś tu jest nawet z tyłu napisane. Ale nie odczytam tego teraz.
No ciężko odczytać.
Ciężko, ciężko, ale... Ale zobaczcie, no mówiłem, najlepsze fanty wychodzą.
Nic nie było, nic nie było i nagle.
Nic... I nagle jest, i nagle jest. Dobra, to ja tu nie nagrywam, tylko zapierdzielam, bo trzeba coś wykopać, bo będzie siara. Parę dołków już jest wykopanych przeze mnie, ale nic na razie. Um, o, następna, następne coś od czegoś. Nic na razie szczególnego nie znalazłem. Coś od czegoś. To jest ciężkie chyba, mosiąc. Tak czy owak szału na razie nie ma. Chłopaki tam jakieś sreberko wyciągnęli. I ta gapa, co wam pokazywałem wcześniej. No ale ja na razie cisza, ale może to jest cisza przed burzą. A na burzę też się zanosi. Jest kolejny dołeczek. Gdzieś tutaj coś powinno siedzieć. O, jest. Jakaś zębatka. No nic, na razie zębatka to chyba będzie moje najlepsze znalezisko. <laughs> Zobaczymy, co będzie dalej. Kolejny dołek, a z dołka wyskoczyło mi coś takiego. Fragmencik widelca albo noża, albo łyżeczki.
Kolejny dołeczek. Ojej, zobaczymy, co będzie. Coś tu jest. Plomba. No to mam już coś w końcu okrągłego. <laughs> Jest już dobrze. Jest dobrze. <laughs> Zaczynają wychodzić w końcu im jakieś krągłości. Jest dobrze. Jest pięknie. <laughs> Dobra, lecimy dalej. Kolejny dołeczek. Coś jest w tej bryłce. Ech, niestety. Tym razem kapselek. No i wykopki zakończyliśmy. Moje zakończyły się na tej plombie. To moja najlepsza znajdka z dzisiaj. Fakt faktem, długo żeśmy nie spacerowali, bo nas pogoda pogoniła. Zrobiło się burzowo, zrobiło się deszczowo. To nie ja przyciągnąłem tą pogodę z Irlandii, ona sama tu przylazła. Tak czy owak wracamy już do domu, a później będziemy myśleć, co dalej.
Tak jak
Było krótko, ale fajnie.
Tusk mówił, nie? Że Polska będzie drugą Irlandią. <laughs>
<laughs> Tak. No dobra, lecimy do domku.
Żona dzwoni.
Deszcz nie odpuszcza, wygonił nas z pola. No i nie chce przestać padać. No ale po obiadku wybraliśmy się jeszcze na małą przechadzkę. Adam nas tutaj oprowadza. Idziemy sobie taką fajną ścieżką turystyczną. No i zobaczymy, co tam jeszcze dzisiaj uda się zobaczyć, odwiedzić. Na razie idziemy.
Jasiu, czekajcie, Nataniel, poczekaj, dobrze? Chodź tutaj. Nataniel, chodź, jadę.
Ja to bym chciał w ogóle jakieś grzyby znaleźć. Zobaczymy, czy się uda. Znaczy, jakieś już znalazłem, ale jeszcze nie jadalne.
Za parę, za paręnaście lat to my będziemy stare grzyby.
<laughs>
O.
Ha! Są i one. Są grzybki pierwsze. Może będzie ich więcej. Na razie mam dwa.
No.
Patrzcie na to!
Patrzcie na to!
O, ale piękny prawdziwek. O, ale śliczny.
Patrz!
Będziemy dziś na kolację
Zobaczcie na to.
My znaleźliśmy duży
jedli.
Brawo chłopaki.
grzyb.
Brawo chłopaki, to jest wasz grzybek.
Tak, tutaj.
Brawo, super.
Jezus, jaki śliczny.
Zabieramy.
Zabieramy. Lubię.
No to kto zbiera tego grzyba następnego?
No dobra, ja nie.
Nataniel, dasz radę?
No tanie, daj.
Ja będę brave fajnego będę.
Tutaj.
Daj.
O, ja jeszcze... Jakie ślimory tutaj są. Dobra, czekaj, ja, ja to zrobię, bo... Ach, bo te ślimaki...
Ja już się...
O, ten czarny ślimor. Nie czarny, afroamerykański. Chciał nam zjeść grzyba.
Ale my dostaliśmy pierwsi.
O. Zobaczcie, jaki piękny.
Patrz.
Zobacz.
Zabieramy.
Tak.
Zobaczcie, jaki piękny.
Zabieramy.
Zabieramy.
Daj. Daj.
A to jest biały, nie?
Zbieramy następny.
Czekaj, Jasiu, czekaj, Jasiu.
O, zebraj.
Czekaj. O, jest, masz?
Zebrany.
Mamy.
Zobacz.
<laughs> Się nie kłóćcie, z grzybów starczy dla każdego.
O, to to tu jeszcze, tak?
Nie, te nie, te nie, misiu. Szukamy dalej. A oprócz grzybków podziwiamy sobie piękne widoki. Zobaczcie, tam sobie w dole płynie rzeczka.
Masz grodzisko.
Tu było grodzisko?
Tak.
O.
Jeszcze jakieś pozostałości są, wiesz?
I w tym miejscu, w tym miejscu są pozostałości grodziska wczesnośredniowiecznego.
Grzybie.
No nic, idziemy dalej. I może jeszcze się jakiś grzybek trafi. Aleksander prowadzi. O, cześć żabko.
Popatrz, szafka.
Hop, i sobie po...
O, to jest fajna dróżka.
idą chłopaki.
Idziemy? Tak, będziemy na dole. Ale my nie śpieszymy się, prawda?
No pewnie, że się nie śpieszymy, bo my nie przyszliśmy się tu ścigać, tylko przyszliśmy popatrzeć, jakie piękne tereny tutaj są.
O!
I ewentualnie pozbierać trochę grzybków.
No już. Na słodkie zasady.
No jo, no jo, od razu słychać, że jesteśmy na Kaszubach.
A słodkie jednego grzybka do zjedzenia.
No jo.
No to patrzymy, czy nie ma grzybek.
Idziemy dalej.
Gdzie ten? Czy nie ma żadnych grzybków? Jeszcze nie.
No i Aleksanderek znalazł właśnie kurki. Mamy kureczki piękne w kaszubskich lasach. O, i tu jeszcze jedna malutka. O, aj, chodź tutaj. Pięknie. Są kureczki. A my lecimy dalej. Szukać kolejnych. O, właśnie padło hasło ej, grzybek. Mamy jakiegoś grzybka kolejnego. Zaraz zobaczymy. Zaraz zobaczymy, co tam chłopaki znaleźli.
To chyba prawdziwe.
To nie, to nie jest prawdziwek. Nie, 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 nie. Nie, to nie jest prawdziwek. Nie, na sto procent.
Wygląda jak...
Nie, bo on ma blaszki od spodu, wiesz, kochanie. To nie jest prawdziwek. Ale dobrze, że znalazłeś grzyba. Szukamy dalej.
Nie, ja znalazłem grzyba.
Tak, no do, do ciebie mówię, tak, do ciebie. Szukamy dalej.
W ogóle zbieram grzyby.
Pierwszy raz zbierasz grzyby?
No.
I zobacz, ile już ci się udało zebrać. Widzisz? Do lasu tylko z druidem. <laughs>
Druid Side. Druid Side jest... Bliska. Druid Side jest na najlepszy.
Tak? Fajnie.
Druid Side jest najlepszy.
Idziemy dalej. O, powalone drzewo, a za nim kładka. Jakiś mostek.
No fajnie, to
No na razie żadnego więcej grzybka nie widać. Ale spacerek pierwsza klasa, naprawdę.
A tu jest na...
Teren do spacerowania idealny.
Tata, czy ty możesz tak...
Ale piękne, zobaczcie. Zakole rzeki.
Jesteśmy na rzece, proszę Państwa.
Most. Jesteśmy nad rzeką.
chyba kamienica wpada do kuchni zaraz.
Na drzewie.
Do Słupi wpada? O. Ale piękne tereny.
Proszę Państwa, jesteśmy nad rzeką.
Super. Oj, przepraszam.
To, to, to jest. Tędy ścieżka jakaś. Ale jutro.
Tak, cały czas idziemy ścieżką. Cały czas idziemy ścieżką. Niuni, podoba ci się?
Ślimak!
<laughs> Haha, jaki piękny winniczek. Dzień dobry, panie ślimaku.
No to grzybek? To jest co?
I spacerując sobie przez las, doszliśmy do elektrowni wodnej w Gałąźni Małej. Może zaraz podejdziemy troszkę bliżej, a póki co taki widok z góry. Elektrownia wodna w Gałąźni Małej.
My tu byliśmy, nie?
Wow. Tak, kiedyś tak.
I kolejne kurki do naszego małego zbioru. Chłopaki znaleźli, brawo.
Mhm.
Idziemy dalej. I zobaczcie, żeby cały czas idziemy sobie przy, przy ścieżce.
Ja patrzę tu, tu.
I tak naprawdę nie wchodzimy wcale głęboko w las. A grzyby same nam wskakują tutaj do, do torby. <laughs> Zobaczymy, ile jeszcze nam skoczy.
No pewnie może...
Nasz wypad do lasu okazał się bardzo udany. Zebraliśmy całą torbę grzybków, które później przerobiliśmy odpowiednio, <laughs> żeby się nie zmarnowały. A po powrocie do domu znowu mogłem spędzić troszkę czasu z najmłodszym członkiem tej wspaniałej rodzinki. I co, rzucisz jeszcze raz piłeczkę? Super!
No, czekaj, no.
Wow! O, nie chcę spać, jest!
Nadszedł ranek.
E, ucieka, z tej strony jest. Teraz z tej strony.
Jeszcze jego kółka.
A, jest. Tam rzucaj.
Patrz, on zgubił jedną kółkę.
Pyk, pyk. O, leci dalej.
Jedną oponę.
Gdzie ona jest? Jest tutaj.
Zgubił jedną oponę. Wow!
Proszę.
Wow, on zgubił dwa opony! Co on zrobił autem?
O, o, wypadła. Wypadła.
Okej. Czy ty możesz?
Patrzysz tam, co tam się dzieje?
Ej, tutaj zgubił oponę.
Zobacz, co tam się dzieje. Kto tam jest w tej kamerce?
Widzisz?
O tutaj.
Tam było środku.
Jest tam Anastazja?
Mhm.
Tak? Jesteś ty? <laughs> Super. Proszę. Oj, uciekło. Jeszcze raz. Cyk. I mam piłeczkę. Patrz, ucieka ode mnie.
Witaj, Susi.
Ona ode mnie ucieka, ta piłeczka. O, znowu mi uciekła. Masz? E, zapatrzona w kamerę.
A druga opo, ostatnia opona.
E, masz parcie na szkło. Zapatrzona w tą kamerkę.
Lecimy do Dubaju.
Rzucasz piłeczkę jeszcze? Jeszcze będziesz rzucać?
A włożyć te opony?
Dobra. O, uciekła. Uciekła!
A ja nie mogę.
Łapiemy piłeczkę, proszę.
A jest wyłączony?
Rzucaj.
Jest on to jest.
I jest!
To ty możesz włożyć te opony?
Super!
Ja nie umiem.
Takie spotkania są najpiękniejsze.
Spróbuj. Spróbuj, możesz spróbować.
Prawda? Czekoladowa panienko? Ta roześmiana buzia mówi wszystko. Najwspanialsze podziękowanie, jakie można sobie wymarzyć. Kochani, dwa dni odwiedzin u Patrycji i Adama i oczywiście Jasia i Anastazji zleciały bardzo szybko. No i przyszedł czas na to, aby wracać do Czaplinka. A w drodze powrotnej zatrzymaliśmy się na chwilę w lesie. I jest okazja pokazać mojemu starszemu synowi, bo bardzo się pasjonuje historią, fragmenty wału pomorskiego. Właśnie jesteśmy obok jednego z bunkrów. Wejdziemy też do środka. O, miejsce dla strzelca. No, dużo się tutaj nie, nie uchowało, ale... A tam Aleksander. Mam cię na muszce!
Oczywiście takich bunkrów tutaj na tych terenach jest dużo więcej. Ja akurat zobaczyłem, jak wracaliśmy od Anastazji drogowskaz z informacją o tym, że niedaleko tutaj znajdują się umocnienia wału i bunkry, pozostałości bunkrów, więc się zatrzymaliśmy na chwilę. No i chodzimy sobie z Aleksandrem dalej po okopach. O, tutaj fragmenty pozostałości okopów, w których walczyli żołnierze. I tak sobie chodzimy, chodzimy. I zobaczcie, jakie piękne borowiki szlachetne. Tak, dobrze mówię? Czy to są borowiki? Nie, to nie są chyba borowiki. To są chyba kozaczki. Nie, ten to jest prawdziol. E, ten to jest piękny. Piękny szlachcic. Bo to mi nie wygląda na... To wygląda... Tak, to jest kozaczek chyba. Tak, to jest kozaczek ładny. Mhm. Koźlarz. Proszę bardzo. Idziemy sobie dalej lasem. I doszliśmy chyba do e, drugich pozostałości. Bo chcemy sobie, zaczęliśmy tutaj od numeru cztery. I sobie tak chcemy przejść tutaj, zrobić tą trasę. Jesteśmy teraz chyba przy numerze, czy to nie będzie dwójeczka? No bo na trójkę to chyba jeszcze za szybko. To chyba dwójka jest. Chyba jest numer dwa. No to mi wygląda. No idziemy szukać. Gdzieś tutaj musi być. Muszą być te pozostałości tego bunkra, skoro jest to tablica informacyjna. Jaki wielki ty, i to będzie chyba prawdziwek. Ale masz oko. Ale piękny prawdziol. Jasny gwint. No nie, no muszę go zabrać. <laughs> Ale piękny. Kurczę, muszę się przeżyć przy te krzaczory. A ja jeszcze w krótkich spodenkach. No nie, no muszę go wziąć. Zobaczcie na to. Jasny gwint, jaki piękny. Ale to nie prawdziwek, to koźlarz. Koźlarz, ale jaki śliczny, jaki zdrowiutki. Wow. Zobaczcie na to. Jaki piękny.
Jaki piękny koźlarz. Dobra, idziemy dalej, bo Aleksander mówi, że jest jeszcze gdzieś drugi. Przyjechaliśmy oglądać bunkry. Jak to ktoś kiedyś w, w tym filmie powiedział, bunkrów nie ma. Ale też jest zajebiście. <laughs> Zbieramy grzyby. Zbieramy grzyby. Bunkier chyba w drugą stronę od tej tabliczki jest. Nie popatrzyłem dobrze, ale... No patrzcie, jakie piękne tam są koźlarze. No dobra, idę tam. Trzymaj, Aleksanderku, tego. Idę tam. Ty lepiej tych grzybów nie wypatruj, bo, bo ja ich nie mam w co zbierać, dziecko. <laughs> Kurczę, nie mam żadnej torby ani nic. No patrzcie, jakie piękne. Wow. Wow. Coś wspaniałego. Jeden i drugi. Chodź tu. Ale śliczny. No dobra. Bierzemy grzyby i idziemy szukać tego bunkra, kurczę. Przyszliśmy tu oglądać bunkry, a na razie grzyby zbieramy. Oj. Dobra, wracamy do tej tabliczki. Pójdziemy w drugą stronę, bo chyba ten bunkier w drugą stronę będzie. No ale warto było wejść w las. No i powiem wam, kochani, tak, bunkrów nie znaleźliśmy. <laughs> E, łaziliśmy po tym lesie, nie wiem, może po prostu tam były tylko tabliczki informujące o miejscach, w których te bunkry e, się znajdowały. Jeden tylko znaleźliśmy, do którego weszliśmy. No ale jak widzicie, z pustymi rękoma z tego lasu nie wróciliśmy. Tak więc e, my już jesteśmy na miejscu, dojechaliśmy z powrotem do Czaplinka, do naszej bazy, że tak powiem. A grzybki zaniesiemy za chwilę moim rodzicom w prezencie.
Ja znalazłem taki grzyb.
Taki piękny, zobaczcie.
To,
To jest niunia grzybek.
to.
Też z pustymi rękoma nie wrócił.
Tak.
<laughs>
Ja, ja byłem z mamą i my znaleźliśmy dużo i też mój tata znalazł dużo.
Super. No i tak to wyglądało, moi kochani. Oczywiście nie były to... E, nie sfilmowałem całego naszego pobytu, bo to oczywiście nie sposób nagrać wszystko, ale e, korzystając z okazji, że ten film e, właśnie ujrzał światło dzienne, że już jest na YouTubach, chciałbym bardzo serdecznie podziękować e, Patrycji i Adamowi za zaproszenie, przede wszystkim za to, jak nas ugościli, bo czuliśmy się tam e, jak u siebie, jak u siebie, po prostu jak u siebie. A to oznacza, że było przewspaniale. Bardzo Wam dziękujemy e, za wszystko. I mam nadzieję, że spotkamy się jeszcze nie raz, że to było dopiero nasze pierwsze spotkanie, ale nie ostatnie. Tego sobie i chyba Wam również mogę życzyć. Dziękuję Wam.
I również Wam, moi drodzy widzowie, dziękuję po pierwsze za, za to, że jesteście, za to, że wspieracie mój kanał, wspieracie aukcje charytatywne, które od czasu do czasu organizuję na swoim kanale. I mam nadzieję, że tak dalej pozostanie. Że Wy pozostaniecie razem ze mną. Za dzisiaj już również Wam dziękuję. Trzymajcie się cieplutko, życzę Wam wszystkiego dobrego. Zasubskrybujcie kanał, zostawcie lajka albo łapkę w dół, komentarz i będzie fajnie. <laughs> Do zobaczenia w kolejnych filmach. Trzymajcie się ciepło.
Hej!